Czwarty odcinek z Euro 2028 i miejmy nadzieję, że nie ostatni, chociaż żeby przejść do 1/8 finału, Polacy będą mieć naprawdę bardzo, bardzo ciężkie zadanie, ponieważ dzisiaj mierzymy się z niesamowitą Francją, patrząc na to, jakich mają zawodników. Zobaczymy, na którym oni w ogóle miejsce skończyli swoje rozgrywki. Wygrali ze Szwajcarią 2-1, z Chorwacją 4-1, czyli bardzo wysoko w swoim ostatnim meczu grupowym. Zaś zdarzyło im się potknięcie w meczu z Węgrami, gdzie przegrali 3-2, także jest jakieś oczywiście dla nas światełko w tunelu. My znamy dyspozycję naszą z grupy, zajęliśmy trzecie miejsce po porażce z ostatnio Hiszpanią 2-1, Serbią 2-0, ale po zwycięstwie ze Szkocją 3-1. Kompletnie nie wiem, czego spodziewać się po tym spotkaniu, ale ja spodziewam się osobiście, że pod tym filmem zostawisz łapę w górę. Będę ci bardzo wdzięczny, a teraz przechodzimy do meczu 1/8 Francja-Polska. Euro 2024, porażka w 1/8 z Belgią 2-1, Mistrzostwa Świata 2026, porażka z Portugalią 2-1. Ta 1/8 finału, którą tutaj teraz widzimy na ekranach, polską reprezentację w tej karierze prześladuje być może do 3 razy sztuka i być może dzisiaj nadejdzie ten przełomowy dla naszej kariery i reprezentacji na Polski dzień, gdzie w końcu zajdziemy dalej. Skład reprezentacji Francji: Maignan w bramce, przed nim trójka obrońców, Koundé, Upamecano i Fofana. Na lewej stronie jako wahadłowy mamy Nkunku, Diop, Diaby, Camavinga w środku i Kamara na prawej, no i na ataku Roussel oraz świetny Kylian Mbappé. No pragniemy tego ćwierćfinału, dwa razy było blisko, dwa razy było nie najgorzej. Mecze z Belgią i Portugalią wspominamy mimo wszystko całkiem nie najgorzej, bo te mecze w ogólnym rozrachunku nie były złe, co prawda je przegraliśmy, ale Polacy pokazali się z nie najgorszej strony. Teraz gramy z Francją i z tych trzech przeciwników, dwóch dotychczasowych, ten chyba jest na papierze najmocniejszy. Skład Polaków: Zieliński bramce, Karbownik, Bednarek, Walukiewicz i Chodyna w obronie, przed nimi Bielik i Moder. Bielik, który zajął miejsce Żurkowskiego i po raz pierwszy zagra na tym turnieju. Na lewej Szymański, w środku Zieliński kapitan, Kamiński na prawej, no i Aleksander Buksa na ataku. Zobaczymy, jak Polacy będą wyglądać. Mecz z Hiszpanią rozpoczęliśmy naprawdę, naprawdę dobrze. Od bramki w 5. minucie Jakuba Modera, ale jak będzie w tym przypadku, to dowiemy się dopiero za 90 minut. Moder przerzut do Karbownika. O co? Co to jest za chłop? Ten Russell. Kto to jest? Dlaczego on ma 96 overalla? Czyim on jest regenem? <laughs> Co jest grane? Ej, ja naprawdę, ja wiedziałem, że to jest Regen, to pewnie jakiś mocny, ale że chłop ma 96 overalla, co tu się stało w tej karierze? Czy ja coś namieszałem? Nie wydaje mi się, że ja bym coś mieszał w potencjale innych zawodników niż polskich. No ale zobaczmy na resztę składu. No tutaj no nie ma co gadania, no Francja jest no, mocna, no. Ale że ten chłop ma 96 overalla, jakie on ma statystyki? No wszystko na 90 poza defensywą i fizycznością, ale też niewiele brakuje. Masakra, co tu się stało? Nkunku. Camavinga do Rossela, ten od razu ładnie z pierwszej piłki zagranie do Diopa. Diop blisko niego, Chodyna blokuje, ale jeszcze tutaj Rossel dostaje piłkę. Uwaga, Francuzi są w naszym polu karnym, Diaby ma bardzo, bardzo dużo miejsca. Uwaga, Diaby, ależ to zrobił! Ależ teraz wymanewrował Bielika. No i w 10. minucie tracimy bramkę na 1-0. Ajajaj, no Francuzi pokazują, że no będą chcieli wygrać całe te Mistrzostwa Europy, ale ależ to zrobił Diaby. No Bielik niczym we mgle, zakręcony w ziemię. Dziwny i ciężki do obrony strzał. Zieliński no niestety wpuszcza bramkę, no i przegrywamy 1-0. Dobrze, do Aleksandra Buksy. Olek Buksa utrzymuje się przy futbolówce. Bielik poczekał. Znowu cofanie do Buksy. Ten do Jakuba Modera. Jakub Moder jest już w polu karnym i to jest gol! I to jest gol, ależ zaskoczenie, no nie spodziewałem się, że to tak się ta akcja zakończy. Jakub Moder, drugi mecz z rzędu daje nam nadzieję na dobry wynik z wyżej notowanym rywalem. Naprawdę nie spodziewałem się, zobaczmy to jeszcze raz. Dostaje piłkę Jakub Moder i sam nie kalkulował, po prostu wszedł w pole karne. To był bardzo ostry kąt, ale Maignan ostatecznie pokonany. Ten strzał był zbyt mocny, aby go wybronić. No i mamy remis w 33 minucie. Camavinga, nie dać mu za dużo miejsca, no niestety Francuz się utrzymuje. Nkunku. A i tutaj Krystian Bielik, nie udało się przyjąć tej piłki. Uwaga, Russell, blisko niego Walukiewicz, Nkunku, podanie do Russella i jak to szybko odpowiedzieli na naszą bramkę Francuzi, ależ to było wszystko dokładne, dokładne i precyzyjne. I po raz kolejny przegrywamy w tym spotkaniu. No niezbyt długo cieszyliśmy się z wyrównania w tym spotkaniu. Zaraz realizator powinien pokazać nam powtórkę. Russell dobrze utrzymał się przy piłce, no ale też dostał świetne podanie. No i to było świetne wykończenie lewą nogą.
Idealnie to zrobił. 2-1. Rozpoczynamy drugą część spotkania Francja-Polska. Zmiana w reprezentacji naszego kraju. Wchodzi Szymon Żurkowski w miejsce Krystiana Bielika. To jest dobra zmiana, bo Krystian Bielik nie pokazał się jakoś wyjątkowo z dobrej strony, a my teraz potrzebujemy szybkości i przebojowości, a to może nam dostarczyć Żurkowski. Tak podobnie jak chciał dobre podanie dostarczyć Zieliński Buksie, niewiele brakowało, ale Maignan czujny wyszedł z bramki i przejął to podanie. Diop, tutaj już blisko niego Moder. Ostatecznie udało mu się utrzymać przy piłce i podać Nkunku. Nkunku, górna piłka, Karbownik zgrywa, ale przed pole karne. Tu są Francuzi. Nkunku, Nkunku, Nkunku! 3-1. Ależ skuteczni są Francuzi. Wykorzystują praktycznie nawet najmniejszą nadarzającą się okazję. To nie była klarowna okazja, ale Nkunku pokazał po prostu swój kunszt. No te wybicie Karbownika nie najlepsze przed pole karne. Świetnie utrzymał się Francuz przy piłce, uderzenie zza pola karnego, albo praktycznie z linii pola karnego i pokonany Zieliński. Upamecano. Świetna górna piłka. No Polacy się otworzyli bardziej, Francuzi będą mieć więcej też przestrzeni niestety. No ale musimy ryzykować. Kamiński do Kozłowskiego. Kozłowski jest przed polem karnym, uderzenie! I czy tutaj Maignan bronił? Cieszy się, więc chyba tak. Także wielki kunszt francuskiego bramkarza, no bo to był dobry strzał. Praktycznie leciał w samo okienko, a jakoś udało się Maignanowi to obronić. No nieprawdopodobne. Szymański, dośrodkowanie. Maignan wychodzi, łapie piłkę. No i Russell, ten szybki, zwinny, cudowny gracz. Podanie do Nkunku. Tutaj już blisko niego Chodyna. Udaje się przejąć tą piłkę, ale traci Chodyna. Wybija Bednarek, Camavinga, Russell. Russell wygrywa ten pojedynek, ależ on ma kontrolę, ależ on ma finezję. Ale tu jeszcze będzie próba kontry. Starzyński. Górna piłka do Białka. Bartosz Białek, który na tym turnieju nie miał zbyt dużo okazji do popisania się swoimi umiejętnościami. Wycofanie do Jakuba Modera i Maignan. Ajajaj, dobrze, dobrze broni ten strzał z dystansu Jakuba Modera. Coraz mniej czasu. Wydaje się, że nieuniknione nadchodzi. Ale zobaczmy. Moder, dośrodkowanie, Walukiewicz, uderzenie i Maignan po raz kolejny broni. Jaka szkoda, jaka wielka szkoda.
Już praktycznie zaraz doliczony czas gry. Francuzi się nie będą spieszyć, nie będą się otwierać. Nkunku. Diop, Chodyna blokuje, ale ta piłka odbija się w taki sposób, że to Francuzi mimo wszystko są przy piłce. Tchouaméni, Bednarek blokuje, jeszcze Mbappe próbował ekwilibrystycznego uderzenia na bramkę Zielińskiego. Na nasze szczęście obok słupka, ale to i tak już jest koniec spotkania. Polacy trzeci raz z rzędu na wielkim turnieju wychodzą z grupy, ale niestety po raz trzeci z rzędu przegrywamy mecz 1/8 finału. Tym razem z Francją 3-1, z Francją wybitną, z Francją skuteczną. Ogólnie ze świetnym zespołem i nie zdziwię się, jeżeli całe Euro 2028 wygra właśnie ta drużyna. Damien Roussel strzeli swoją piątą bramkę na tym turnieju i umacnia się w kwalifikacji Król Strzelców Euro 2028. Reszta wyników prezentuje się następująco. Portugalia wygrywa z Włochami 3-2, Norwegia 2-1 z gospodarzem Euro, czyli Turcją, Hiszpania 4-0 z Węgrami, Belgia ze Szwecją 2-1, Rumunia przechodzi Holandię, czyli to już jest kolejny wielki zespół, który ta drużyna wyeliminowała. Serbia po karnych wygrywa z Chorwacją, zaś Anglia z Danią. Anglia melduje się w ćwierćfinale, a pamiętamy ich dyspozycję z kwalifikacji. Ledwo co ta drużyna weszła na ten turniej. Pary ćwierćfinałowe prezentują się w następujący sposób. Francja skromnie, ale wygrywa z Anglią 1-0. Portugalia, czyli mistrz świata z 2026, wygrywa z Serbią 3-1. Norwegia z Rumunią 2-1. A Hiszpania uległa Belgom również takim samym wynikiem w ćwierćfinale. A i Francja jednak nie zdobędzie Mistrzostwa Europy, a zdobędzie je albo Belgia, albo Portugalia, która wygrała z Norwegią. Zobaczmy najpierw, kto zajął trzecie miejsce. Francuzi. 4-2 wygrali z Norwegią, czyli kolejny raz z rzędu w 1/8 przegraliśmy z drużyną, która ostatecznie zajęła trzecie miejsce na turnieju Europejskiego Czempionatu. No i teraz pytanie, czy Belgowie wygrają swoje pierwsze Mistrzostwo Europy, czy też może Portugalia swoje drugie, jednocześnie zdobywając trofeum Wielkiego Europejskiego Turnieju drugi raz z rzędu po Mistrzostwach Świata. Pora się przekonać. I Belgia wygrywa z Portugalią 3-2. No szczerze bym nie strzelał w taki wynik.
Bardziej jednak stawiałem na tą Francję, nie tylko dlatego, że z nami wygrali, ale przez fakt, że no gra ten Russell genialny 96 overalla i Mbappe 95, ogólnie mają kosmiczny skład. Nasza przygoda po raz kolejny kończy się na 1/8 finału. No i zawsze się was pytałem, czy chcecie, abyśmy kontynuowali tą karierę, ale przez kilka czynników wydaje mi się, że to jest najlepszy moment na to, aby tą karierę zawiesić slash zakończyć. I zachęcam wszystkich tych, którzy dobrze się bawili przy tej serii, abyście napisali w komentarzu, który moment z tej kariery będziecie wspominać najlepiej. Dla mnie osobiście cała ta kariera była cudowna, ale po prostu przyszedł czas, aby w końcu nagrać coś innego. Ja dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że się wam dobrze oglądało ten odcinek, jak i 38 poprzednich. Widzimy się już za niedługo na kanale. Do zobaczenia, cześć i pa.